Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach.
Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach. Jak Tamagotchi tylko. Pić, jeść, kochać, a ty wbić się w lokal, jak zobaczę na backstage'ach zrobię wyjście. Smoka ciągle dźwigam jakiś ciężar, no a niknę w oczach, bo uśmiechasz do mnie się tylko na tych emotach.